Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj zapraszam Was na takie szybkie Get Ready With Me. Zrobię sobie taki dzienny makijaż, szybki dzienny makijaż, ale chciałabym przy okazji też tego szykowania się przetestować kilka nowości. I od dłuższego czasu mam tutaj do przetestowania taki krem z DASO Beauty, aktywny krem pod makijaż, który intensywnie nawilża, wygładza i odżywia, szybko się wchłania, koryguje niedoskonałości i ma dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. I to ma być jako taka baza, tak bym to też rozumiała, jako właśnie mm, krem, bazę, która nawilża, prywa-, przywraca elastyczność, wyrównuje koloryt, niedoskonałości. Nie ma tutaj nic o przedłużaniu makijażu, ale ja go właśnie w ten sposób nałożę sobie, bo właśnie chciałabym użyć sobie też mojego ulubionego kremu B B z Purito. No i właśnie chciałabym zobaczyć, czy ten krem pod makijaż jakoś przedłuży, y, czy jakoś przedłuża trwałość właśnie tego kremu B B. Nałożę sobie taką odrobinkę tego kremu. On jest biały. Delikatny zapach ma. Ja już mam, y, S P F oczywiście na twarzy, który się wchłonął. No i ten krem chciałabym nałożyć sobie tak w strategicznych miejscach i tak bardziej go poprzeciągać po twarzy. On się zachowuje jak baza. To nie jest jakiś zwykły krem nawilżający. Ja też nawet nie jestem zwolenniczką, wiecie co, nakładania takich baz pod makijaż jako kremy na twarz nawilżające dla cer tłustych na przykład, czy mieszanych. Ja mam wrażenie, że tam po prostu mm, ta skóra od razu wysycha, chce się nawilżyć i po prostu, yy, wiecie, produkuje nadmiar jeszcze więcej tego sebum. I dlatego ja nie, nie jestem zwolenniczką tego, żeby nakładać po prostu bazy na jakby suchą twarz bez żadnego kremu czy serum nawilżającego. I powiedziałabym, że coś mi przypomina ten krem. Jest taka baza z Paese w słoiczku, ale już nie pamiętam, jak ona się nazywa, mam ją też gdzieś. Także no, to jest raczej taka, taki krem w formie bazy albo baza w formie kremu, o, coś takiego. No i on się bardzo szybko wchłania, więc ja od razu przechodzę do tego kremu B B z Purito. Ja mam w odcieniu numer dwadzieścia trzy i on jest taki dosyć szarawo-ziemisty.
No i chciałabym zobaczyć, czy ten krem pod makijaż z DASO przedłuży trwałość tego B B z Purito, bo on na mojej cerze no nie wyświeca się jakoś mocno, czy tam nie waży, ale właśnie już pod koniec dnia, kiedy już go trzeba zmywać, no to no jest jakoś tam wyświecony i widać, że zmęczony. Klaudia kiedyś też opowiadała, cukier puder, że nałożony, nałożona baza pod ten krem B B przy, jakby przedłuża trwałość jego. No i wygląda i utrzymuje się u niej wtedy cały dzień, więc ja też to chcę spróbować, tego chcę spróbować. Bo on się u mnie super sprawdza na takie kilka godzin może noszenia, może nie na cały dzień. Chyba go jeszcze nie miałam, tak wiecie, od rana do wieczora, więc dzisiaj go sobie może tak przetestuję. Jest godzina jedenasta trzydzieści w tym momencie, jak się maluję. No i może takie osiem godzin sprawdzimy go. Dobra, dołożę sobie go jeszcze tutaj na brodę. No i korektor niech będzie ten, który ostatnio bardzo lubię używać i jest to N Y X Bare With Me Serum Concealer w odcieniu Vanilla. No i dosłownie taka kapeczka wystarczy, żeby nałożyć korektor pod oczy. On jest mega, mega wydajny. Może jeszcze odrobinkę dołożę sobie tego korektora z Fenty Beauty. O, w tym miejscu. No on jest akurat teraz dla mnie ciut za jasny, no ale trudno już. Niech tak będzie. Korektor mamy. Trochę jeszcze na powieki. No i będę sobie to od razu już przypudrowywać. I puder przypudruję z... puder. Okolice pod oczami przypudruję sobie pudrem z Eveline Better Than Perfect. Także szybko sobie to ogarnę. Tu mam taki mały pędzelek z Boho Beauty. A do twarzy mam tutaj też nowość od Kobo. To jest chyba kolekcja zeszłoroczna Wedding Day i to jest puder Finishing Powder, transparentny, lekki puder sypki o naturalnym wykończeniu.
Nie ma tutaj żadnych więcej informacji, czy on jest jakiś, nie wiem, przedłużający trwałość, czy coś. Jest po prostu tylko, że to jest puder wykończeniowy. Okej, ale zanim ja się go do niego tu dostanę. I niestety nie ma tutaj żadnej jakby zatyczki mm, przy tym pudrze, więc sobie zostawię tę naklejkę. Puder ma zapach, jest dosyć zbity, więc on tak szybko też nie ucieknie z tego opakowania. Ok. Pędzel też Boho Beauty i to jest sto dwa V. Więc ja sobie tym pudrem przypudruję strefę T. Ma bardzo intensywny zapach ten puder. Ale dla mnie jest za mało. No powiem Wam szczerze, że ciężko go wydobyć. Jest bardzo, bardzo zbity. I ja tym pudrem, wiecie, tylko strefę T przypudrowuję, bo za chwilę jeszcze będę y, używać rozświetlającego pudru, ale to za chwilkę, jak już sobie wykonturuję twarz. Dobra, puder jest taki, no powiedziałabym, że poprawny, nie jest jakiś innowacyjny, jest po prostu ładnie wygładzający też. No ładnie wygląda na czole na pewno. Ym, no i w sumie na razie tyle. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, konturowanie, róż i tak dalej, no to nie wiem, czy widziałyście, widzieliście, ale SENSIQUE wypuściło taką paletkę multi, mul, Multidimensional Face Palette, spolszczając trochę nazwę, modelująca paleta do makijażu. I ona ma tak, dwa bronzery, róż i rozświetlacz. Jakoś w ogóle, yy, wiecie, nie jest, nie ma mowy o tej paletce za bardzo. A powiedziałabym, że jest bardzo, bardzo ładna. Ma taki delikatny róż, dwa bronzery i rozświetlacz. Więc ja sobie najpierw chyba wezmę ten cieplejszy trochę bronzer od, w odcieniu Suntan. Ja Wam zrobię oczywiście za chwilę też swatche, żebyście mogły zobaczyć. Ale ja widziałam też swatche tej paletki u Daniela Sobieśniewskiego, więc on ma naprawdę fajne te swatche. Dro-, trochę się pyli. Mega dużo się nabiera ten bronzer na pędzel.
I ten odcień ma takie złote drobinki. No, on ma takie właśnie błyszczące wykończenie. Więc ja sobie teraz nałożę na czubek pędzla ten chłodniejszy. On jest bardziej oliwkowy. Ten cieplejszy jest mega rozświetlający. A tego chłodniejszego na razie u mnie w ogóle tak jakby nie widać. Dobra, no i różyk. On jest taki chłodniejszy trochę, ale też bardzo, no też taki bardzo ładny, błyszczący będzie. Taki baby face trochę, taki, taki baby doll. Bardzo taki różowiutki, dziewczęcy, taki... No nie wiem, czy on mi pasuje dzisiaj. Dołożę sobie jednak tego cieplejszego różu, bardziej brzoskwiniowego. No i teraz zobaczcie właśnie te różnice pomiędzy tymi dwoma różami. O. Ten z tej paletki SENSIQUE jest bardziej taki różowy, wręcz chłodny, a ten z Catrice jest takim brzoskwiniowym, bardzo ciepłym różem, takim koralowym wręcz. Więc ja sobie muszę to ocieplić. O, teraz to wygląda od razu lepiej. No i jak skończę makijaż, to oczywiście Wam zrobię swatche tej paletki. No może akurat szukacie czegoś chłodniejszego. No i rozświetlacz, który jest takim neutralnym rozświetlaczem. Nie wygląda na to, żeby był jakiś, nie wiem, za chłodny. No jest taki właśnie szampański. Nie za chłodny, nie za ciepły, ale też y, daje takie eleganckie rozświetlenie. To nie jest taki rozświetlacz dający po oczach, ale wygląda moim zdaniem bardzo ładnie. Dobra, to zrobię Wam już teraz te swatche.
Zacznę od tego ciepłego bronzera. Chłodniejszy, który jest bardziej takim oliwkowym bronzerem i on się nazywa September. Róż, ultra taki cukierkowy. No i rozświetlacz dam na samą górę. Dobra, tutaj macie swatche tej paletki. Tutaj jest oczywiście na samej górze rozświetlacz, róż i dwa bronzery, jeden chłodniejszy i cieplejszy. No i ten cieplejszy ma zdecydowanie takie e, błyszczące złote drobinki, a ten chłodny September jest po prostu matowy. Ogólnie wydaje mi się, że wygląda makijaż twarzy całkiem ładnie. I w sumie nie sądzę, żebym musiała dokładać jeszcze jakiś puder rozświetlający. Mi się wydaje, że to wystarczy. Sobie doblenduję tu jeszcze. Tak, wystarczy, bo ten bronzer jest naprawdę ultra taki, chociaż dobra, kusi mnie, bo mam tutaj coś, czuję takiego jakby nieprzypudrowanego. No i puder rozświetlający, chcia-, który chciałam nałożyć, to jest Paese Glowing Powder Mgła Pudrowa, ciemniejsza, zero dwanaście Natural Beige. Oczywiście nie mogę zdjąć tej folijki. Dobra, teraz widać, że taki ciemniejszy trochę odcień tego pudru rozświetlającego. I przypudruję sobie tutaj boki twarzy. Zostały już w sumie tylko oczy i brwi, więc jeśli chodzi o oczy, to zerknęłam sobie do moich czeluści z, z kosmetykami i widzę, że mam jeszcze tutaj paletkę z Paese nieprzetestowaną Natural Wildness Eyeshadow Palette. Jest to współpraca z Paese i Cocolity. I tą paletkę jeszcze można dostać właśnie na stronie Cocolita. I ona jest tam w naprawdę dobrej cenie. I zrobię sobie naprawdę taki podstawowy bardzo makijaż. Zacznę od tego różu, który się nazywa Tu. Nie wiem, pewnie widzieliście po prostu tą paletkę też. Ten jasny cień po prostu ląduje w wewnętrznym kąciku i na dolnej, górnej powiece. Potem wezmę sobie po prostu ten brąz, może już na taki bardziej precyzyjny pędzel, ten brązik i to jest four.
Ten brązik tak bardziej właśnie w zewnętrzny kącik. Ogólnie jak tak teraz się maluję tymi cieniami, no to są świetnej jakości. Naprawdę. Zrobię sobie właśnie dzisiaj taki szybciutki makijaż. Na ten mniejszy, na ten bardziej spłaszczony pędzel, albo poszukam... O, tutaj mam taki mniejszy pędzelek i ten sam odcień brązu. Nałożę na dolną powiekę. O, widzę teraz, że ten jasny róż, bo to ten beżowy był bardziej taki właśnie w róż wpadający i on przepięknie mi podkreślił zieloną tęczówkę. Na ten sam pędzelek nałożę sobie tutaj taki koralowy odcień. Delikatnie i nałożę go tu w wewnętrznym kąciku i rozblenduję ten brąz. Wracam jeszcze do tego różowego. No i w tej paletce jest też taki błyszczący cień w numerku jeden i to jest taki bardzo mięciutki cień. Duochrom. O, ja go sobie nałożę tutaj na środek powieki. Trzeba uważać, żeby go później nie przybrudzić, bo on się będzie właśnie od innych cieni trochę brudził, albo jak będziecie miały, nie wiem, brudne palce od kolejnych cieni. I on przepięknie wygląda na tym różowym, jasnym, takim ala beżowym cieniem i na tym brązie. Na tym brąziku on ma po prostu, jakby się inne cienie wybijają, inne te błyskotki. Podoba mi się. Nie, no jakość pierwsza klasa. Dobra. I jeszcze sobie narysuję kreskę takim brązowym cieniem z tej paletki. Nie tym najciemniejszym, tylko o tym. Dobra, nie wiem, kiedy kamera wyłączyła nagrywanie, ale przy okazji w międzyczasie też skończyłam makijaż. Makijaż oczu oczywiście wykonałam tą paletką Natural Wildness i powiem Wam szczerze, jest naprawdę genialna. Ja nie wiem, ona chyba kosztuje około dwadzieścia złotych teraz na Cocolicie, więc naprawdę warto. Sześć cieni genialnej jakości, świetnie się blendują, świetnie się ze sobą mieszają, łączą, kleją do powieki. Naprawdę jakość blendowania nakładania bardzo, bardzo wysoka, więc podoba mi się ta paletka, fajna jakość. Co do tego kremu pod makijaż od DASO, no to jeszcze teraz nie jestem Wam w stanie powiedzieć, jak on działa. Dopiero jak przyjdę może wieczorem, albo Wam napiszę gdzieś tam na dole pod filmem, jak on mi się sprawdził, czy przedłużył trwałość makijażu ten krem, zobaczymy. Ogólnie na razie wygląda cera z tym kremem pod makijaż bardzo fajnie, świeżo. Pory są tutaj y, przykryte i wszystko jest, wiecie, tak fajnie zblurowane, więc ym, myślę, że będzie fajny ten krem i będzie fajnie przedłużał makijaż. Puder też bardzo ładnie wygląda. To jest Kobo Professional Wedding Day Finishing Powder, czyli transparentny, lekki puder o syp, s-, transparentny, lekki puder sypki o naturalnym wykończeniu. I on moim zdaniem też tak fajnie wygładza skórę, wygładza makijaż. Bardzo, bardzo ładnie wygląda. Może nie będzie jakiś ultra matujący i przedłużający trwałość, ale właśnie do takiego wykończenia tego makijażu, żeby wygładzić tą cerę, będzie wyglądał świetnie, więc na razie też mi się podoba. I tutaj mam dwa ostatnie produkty do twarzy. No mgła pudrowa sypka, muszę ją zobaczyć tutaj z bliska. Yy, ma mgła pudrowa w kamieniu, numer dwanaście Natural Beige. Wydaje mi się, że to jest odcień podobny do tej sypkiej mgły pudrowej numer zero dwa i też daje takie fajne glow na twarzy. Ale tu, te glow, które jest tutaj na skroniach, to już jest zasługa tego bronzera rozświetlającego. No ale ja uwielbiam te mgły pudrowe, sypkie czy prasowane. Tu mam akurat wersję ciemniejszą, gdybym była właśnie bardziej opalona, także też bardzo lubię. No i jeśli chodzi o tą paletkę, no to jestem na tak. Ona, y, nie wiem, chyba kosztuje gdzieś w granicach trzydziestu do czterdziestu złotych. I jako taka multifunkcyjna paleta do twarzy jest naprawdę świetna. Chyba najrzadziej będę oczywiście sięgać tutaj po ten róż, bo to nie jest jakby moja tonacja, ale ym, wykończenie ma bardzo ładne, bo to jest też taki róż satynowy, rozświetlający, może nie jest jakoś mega drobinkowy, że taką taflę robi na twarzy, ale jest bardzo taki ładny, rozświetlający i rozświetlacz szampański, który daje taki naturalny, elegancki blask. Bardzo ładnie wygląda, naprawdę. No i bronzery też są świetne. O dziwo ten mi się bardzo podoba. Widać to nawet w kamerze i tutaj w lusterku widzę, że on ma taki blask, że nie jest matowym bronzerem. Widać to naprawdę. Także ten ym, matowy, oliwkowy też wydaje mi się, że będzie fajny. No i ten do takiego, do, do takiej zdrowej opalenizny, żeby do, inaczej, żeby Ten bronzer cieplejszy do dodania takiej właśnie zdrowej opalenizny, nieprzesadzonej, jest naprawdę bardzo fajny. Także paleta do konturowania wydaje mi się, że bardzo, bardzo udana. Jeżeli podoba Wam się ten róż, to bierzcie, bo jest naprawdę bardzo fajna. No i to tyle na dziś. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i zobaczę, może uda mi się wrócić tutaj jeszcze wieczorem na podsumowanie, żeby sprawdzić, jak ten makijaż się utrzymał z tym kremem. Chodzi mi głównie o strefę T tutaj. No i jak się utrzymał ten krem B B z Purito, zobaczymy. Jeśli mi się uda, no to oczywiście do Was przyjdę. Jeśli nie, to gdzieś tam Wam napiszę pod spodem w komentarzu, w opisie, jak się utrzymał ten makijaż. Ogólnie bardzo, bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Cienie są prze-, przepiękne, genialnej jakości, także to tyle na dziś. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrybowania. No i widzimy się w następnym filmie. Pa!